Jest wicemistrzem Dolnego Śląska juniorów do lat ośmiu w szachach szybkich i mistrzem do lat dziewięciu w szachach klasycznych. Bierze udział w międzynarodowych i ogólnopolskich konkursach. Reprezentował gminę Żarów w turnieju Obra Lato Open, zajmując tam wysoką drugą pozycję. W międzynarodowym memoriale mistrza Czesława Błaszczaka uplasował się na pierwszej pozycji. Zajmuje również wysokie lokaty w turniejach mniejszej rangi. Dziewięcioletni Jakub Dołhasz, zawodnik Żarowskiego Klubu Szachowego G L K S Goniec Żarów, jest uosobieniem promocji Żarowa. W środę ósmego maja za swoje liczne sukcesy i godne reprezentowanie gminy Żarów otrzymał z rąk burmistrza Leszka Michalaka nagrodę finansową.
Gratuluję Ci, mistrzu Dolnego Śląska, tak?
Dziękuję.
Tak. I, i cóż, i wielu, wielu sukcesów Ci życzę.
Dziękuję. Jak na przykład wrócę ze szkoły, coś zjem, porobię chwilę coś, później odrobię lekcję, godzinę pogram w szachy, mm, pogram sobie w coś, później jeszcze trochę pogram w szachy i najczęściej albo pan Michał, albo inny trener, właśnie Damian, Daniel, przychodzi do mnie i jeszcze raz szachy ćwiczę.
Kubuś się zajmuje szachami pół życia, czyli z dziewięciu lat cztery i pół lat gra w szachy. Zaczynał u mamy na kolankach, bo jego starszy brat zaczynał Michał. Michał doszedł do jakiegoś tam poziomu i doszedł do wniosku, że szachy mu się nie bardzo podobają, czymś innym się zajmuje. No a Kuba no, przy szachach został. No i takimi malutkimi kroczkami doszedł już do takiego, no, do takiego w cudzysłowie mistrzostwa małego sportowego, tak to można powiedzieć, że ma drugą kategorię w wieku ośmiu lat. To jest dużo, to jest duże osiągnięcie. Byliśmy w międzyczasie byliśmy dwa razy na Mistrzostwach Polski. W pierwszym roku był czterdziesty na Mistrzostwach Polski przedszkolaków, w pierwszym roku był czterdziesty, w drugim dwudziesty. No to, to jest też taki już dość dobry wynik, ale jeszcze udało mu się po drodze wygrać parę turniejów we Wrocławiu, takich dość ważnych, które to są takie memoriale Błaszczaka. No i po, dzięki temu, że wygrał, wygrywał te turnieje systematycznie, został zakwalifikowany do Mistrzostw Międzynarodowych Niemiec, był dwa razy. No i tam też ładnie pograł. Za pierwszym razem był, Kubuś przypomnij mi, chyba dwudziesty za pierwszym razem, a za drugim razem już był siódmy. Także Kubuś dość, dość ładnie pograł. No i, i już systematycznie ma mistrzostwo Dolnego Śląska wśród swojej kategorii wiekowej do lat ośmiu. Także no, no ładnie nam się tutaj kariera Kubusia rozwija.
Dziewięcioletni zawodnik Żarowskiego Klubu Szachowego zamierza nadal kontynuować sportową karierę przy boku swoich rodziców i trenera Michała Bieszczada.